Dziś w informacjach o sporach w sprawie planów komunalizacji kopalni siarki Machów,
Kopalni Machów jest w dużej części zbieżne wraz z terenami przyległymi w granicach miasta Tarnobrzega. To jest moje zdanie, może trochę na wyrost, ale myślę, że w tym kierunku.
a także o restrukturyzacji sanepidu w województwie podkarpackim.
Co jest oczywiście albo niewiedzą, albo próbą zdyskredytowania naszej powiatowej stacji.
Marek Gurdak, witam Państwa i zapraszam na informacje. Nie milkną echa postanowienia prezydenta Tarnobrzega dotyczącego planów komunalizacji kopalni siarki Machów. Samorządy, na terenie których położona jest spółka, nie ustają w działaniach, aby wymusić na władzach miasta zmianę tej decyzji.
Dyskusja na temat komunalizacji kopalni siarki Machów przez władze Tarnobrzega toczy się od października ubiegłego roku. Władze gmin, na terenie których położona jest ta spółka akcyjna, robią wszystko, żeby nie doszło do komunalizacji, gdyż widzą w tym zagrożenie dla trwającego od dłuższego czasu procesu rekultywacji. Burmistrz Nowej Dęby Wiesław Ordon jako przykład podaje znajdujący się w miejscowości Chmielów klarownik, do którego trafiały osady powstałe podczas wydobycia siarki.
Może doprowadzić do sytuacji, że miasto owszem przejmie, stanie się właścicielem kopalni, być może będzie pobierać dywidendę z tytułu posiadania takiej spółki, ale obawiamy się, że nie będzie mogło ze względu na brak należytych środków realizować do końca tego procesu i pozostaniemy my, samorządowcy, z tak trudnymi problemami.
Wójt Grębowa Kazimierz Skóra zapowiada, że sprawą komunalizacji będzie chciał zainteresować wszystkie możliwe szczeble administracji.
Zauważyłem, że argumenty merytoryczne przestają już przemawiać do decydentów, ludzi, którzy będą ewentualnie podejmować w tej sprawie decyzje. Tu jest potrzebna, szanowni państwo, decyzja polityczna. I myślę, że głos Rady Powiatu Tarnobrzeskiego będzie bardzo ważny.
Prezydent Tarnobrzega Norbert Mastalerz podkreśla, że okoliczne samorządy miały sporo czasu, aby wystąpić z podobnym wnioskiem do Ministerstwa Skarbu. Dla miasta impulsem do komunalizacji kopalni siarki Machów była firma IKEA, która poszukiwała dogodnego terenu pod nową inwestycję.
Rozmowy szły w coraz lepszym kierunku, pojawiały się z obu stron różne argumenty, a w momencie, kiedy tak naprawdę zobaczyliśmy światełko, zielone światełko w tunelu, no dookoła wszyscy protestują, więc tak jak mówię, no, ja z punktu widzenia interesów miasta, ponieważ jestem prezydentem Tarnobrzega, jestem urzędnikiem magistratu utrzymywanym z podatków mieszkańców Tarnobrzega, swoje plany będę konsekwentnie realizował.
Teren kopalni siarki Machów obejmuje powierzchnię 500 hektarów na terenie województw podkarpackiego i świętokrzyskiego. Prawie połowa posiarkowych gruntów została już zrekultywowana. Przywracanie wartości użytkowych pozostałemu terenowi ma zakończyć się do 2015 roku.
Prezydent Tarnobrzega wyraził oficjalny sprzeciw wobec projektu restrukturyzacji stacji sanepidu w województwie podkarpackim. Plan zakłada likwidację tarnobrzeskiej placówki.
27 lutego prezydent Norbert Mastalerz wystosował pismo, w którym informuje.
Z dużym zaniepokojeniem przyjąłem informację o planowanej restrukturyzacji powiatowych stacji na terenie województwa podkarpackiego, która zakłada likwidację powiatowej stacji sanitarno-epidemiologicznej w Tarnobrzegu. Jak dowiedziałem się, głównym argumentem przemawiającym za likwidacją PSSE w Tarnobrzegu w ocenie wojewódzkiego inspektora jest brak własnej siedziby.
Norbert Mastalerz uważa argumenty Podkarpackiego Państwowego Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego za bezpodstawne.
W Tarnobrzegu, gdzie tak naprawdę mamy jedno z czterech wojewódzkich laboratoriów certyfikowanych, więc takiego laboratorium nie ma ani w Mielcu, ani w Stalowej Woli. Ktoś chce likwidować powiatową stację sanitarno-epidemiologiczną w imię faktu, że ponoć tarnobrzeski sanepid nie posiada własnego obiektu, co jest oczywiście albo niewiedzą, albo próbą zdyskredytowania naszej powiatowej stacji.
Likwidacja tarnobrzeskiego sanepidu może skutkować także utratą pracy przez 36 osób tam zatrudnionych. Przypomnijmy, że stacja sanepidu w Tarnobrzegu pełni wiele ważnych funkcji. Oprócz nadzoru nad higieną środowiska, higieną pracy czy bezpieczeństwa w kontaktach z żywnością, placówka prowadzi promocję zdrowego stylu życia. Najważniejszym jednak zadaniem sanepidu jest zapobieganie powstawaniu chorób.
Jesteśmy terenem tutaj w Tarnobrzegu endemicznym, jeżeli chodzi o niektóre choroby zakaźne, choroby zawleczone. Przecież pierwsza, w cudzysłowie mówiąc, świńska grypa, która została zawleczona do nas przez kobietę, która wraca ze Stanów Zjednoczonych, no to pierwszy w Polsce przypadek był na terenie działania powiatowego inspektora w Tarnobrzegu.
Prezydent Tarnobrzega zaoferował przekazanie pomieszczeń, które są własnością miasta i zajmowane są obecnie przez tarnobrzeski sanepid, Podkarpackiemu Państwowemu Wojewódzkiemu Inspektorowi Sanitarnemu. Decyzja o likwidacji placówki jeszcze nie zapadła.
Na 8 lat więzienia skazał tarnobrzeski sąd okręgowy Damiana Swatka, oskarżonego o śmiertelne pobicie Konrada T.
Przypomnijmy, że do tragicznego zdarzenia doszło nocą z 31 marca na 1 kwietnia ubiegłego roku. Do idących ulicą Konrada T. i Adama A. podeszło trzech mężczyzn, prosząc o papierosa. Gdy spotkali się z odmową, chwilę później doszło do bójki, w wyniku której najbardziej poszkodowany został Konrad T. Mężczyzna w wyniku odniesionych obrażeń umarł kilka godzin później w szpitalu. W grudniu ubiegłego roku zapadł wyrok w stosunku tylko do dwóch oskarżonych, czyli Kamila Motyki i Kamila Wolana.
Sprawa Damiana Swatka została wyłączona do odrębnego postępowania, gdyż sąd nie wykluczał zmiany kwalifikacji jego czynu z pobicia ze skutkiem śmiertelnym na zabójstwo, za co mogło mu grozić nawet dożywocie.
Ten materiał dowodowy, który został zebrany i przeprowadzony przez sąd, nie pozwalał w sposób jednoznaczny rozstrzygnąć, który z napastników spowodował obrażenia u pokrzywdzonego, które skutkowały jego zgonem. Natomiast niewątpliwie pozwolił na ustalenie, że Damian Swatek brał udział w pobiciu, skutkiem którego była śmierć tego pokrzywdzonego.
O najwyższy wymiar kary grożący za pobicie ze skutkiem śmiertelnym, czyli 10 lat pozbawienia wolności, wnioskował prokurator. Obrona chciała 4 lat. Sąd, wymierzając wyrok 8 lat pozbawienia wolności, wziął pod uwagę wszystkie okoliczności.
Z jednej strony sąd wziął pod uwagę okoliczności obciążające, jak poprzednią karalność, działanie w stanie nietrzeźwości, działanie z nieletnim w grupie, ale z drugiej strony sąd musiał wziąć również inne okoliczności w sprawie, a tutaj bezspornym w sprawie również jest fakt, że pokrzywdzeni w pewien sposób przyczynili się do tego zajścia.
Wyrok nie jest prawomocny.
Strzelanie bojowe z czołgu oraz kierowanie ogniem w natarciu. Tego głównie dotyczyły bardzo widowiskowe ćwiczenia wojskowe na poligonie w Nowej Dębie. Żołnierze szkolili się na nowodębskim poligonie we wtorek rano. Pomimo obecności dziennikarzy i zaproszonych gości, ćwiczenia nie były pokazem umiejętności.
To są normalne zajęcia, zgodnie z planem realizowane i dzisiaj zaprezentujemy prowadzenie zajęć ze szkolenia ogniowego.
Pierwszy etap ćwiczeń miał na celu sprawdzenie gotowości czołgistów do działania. Żołnierze strzelali, używając amunicji armatniej. Drugim etapem szkolenia było kierowanie ogniem kompanii czołgów w natarciu, które było sprawdzianem sprawności bojowej w terenie. Żołnierze w ćwiczeniach korzystali z ostrej amunicji. Ćwiczenia na poligonie były bardzo widowiskowe.
Kompania czołgów będzie przemieszczać się do przodu, będzie prowadzić ogień z karabinów i z dział. Oczywiście w pewien sposób skoordynowany z podawaniem komend, z stworzeniem całego systemu.
Żołnierze zaprezentowali gościom sprzęt bojowy. Dla zaproszonych gości przygotowano także inne atrakcje, np. strzelanie z karabinu maszynowego. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Marek Gurdak, do zobaczenia.